A jakie pan ma fantazje? Jesteśmy w tym temacie.
Oj, a to już są moje fantazje.
A ja bym chciał je poznać.
Ja? To ja bym chciał pana poznać fantazję.
Siemaneczko, tu Tymos, Krótka Piłka T V. Dzisiaj zajmiemy się sprawami damsko-męskimi. Jeśli jesteście ciekawi, jak kobiety spławiają facetów, to zapraszam do oglądania. Czy mógłby pan podać, jaka jest różnica między sukienką a spódnicą?
E, spódniczka sięga, jak wiadomo, dotąd, a sukienka jest na całość.
Sukienka może być na ramionczka, ale, ale te, też może na przykład e, ledwo zakrywać dekolt, a e, spódnica jest jedynie e, do talii.
Co to jest spalony? Bardzo trudne pytanie dla kobiet w piłce nożnej. Czy panie może wiedzą? Albo jakby wytłumaczyć miały w dwóch zdaniach.
Jak nie trafi bramkarz do bramki?
No, nie spotkałem się z taką definicją, ale coś może w tym być. A czemu na przykład kobiety prostują włosy prostownicą, a nie żelazkiem?
Ja myślę, że to po prostu chcą wyłożyć kolejny hajs na jakieś dodatkowe przedmioty.
Po to wynaleźli prostownicę, żeby właśnie nie, każde pasmo było dokładnie proste, te jak e, ten.
Prostownica to jest takie urządzenie, które z reguły powstało po to, żeby służyło tylko i wyłącznie do włosów. A żelazko, sama nazwa w sobie wskazuje, że jest z żelaza i służy do prasowania żelaza.
A żelazko to odradzamy wszystkim kobietom, dlatego że mamusia zawsze mówiła, żebyśmy się nie bawili żelazkiem, więc
Więc się nie bawić, słuchać mamusi. Pan kiedyś prostował kobiecie włosy?
No nie, no nie, no nie, nigdy w życiu takich rzeczy nie robiłem i nigdy w życiu moja ręka się takich czynów nie dopuści.
Ale to można wpisać w jakąś fantazję erotyczną? Czy to nie ten klimat?
Nie, to bardziej jakiś horror, coś w rodzaju skary, nie wiem.
A pan prostował kiedyś kobiecie włosy? Żelazkiem?
nie.
A chciałby pan?
To nie jest jedna z moich fantazji, niestety.
Tak. A jakie pan ma fantazje? Jesteśmy w tym temacie.
Oj, a to już są moje fantazje.
A ja bym chciał je poznać.
Ja? To ja bym chciał pana poznać fantazję.
Ja trzymam do ślubu i nie mam fantazji.
A, no to może i ja podobnie.
Prowadzimy poradnik dla niedoświadczonych i na przykład jak młodzi, że tak powiem, adepci sztuk miłosnych chcieliby zaprosić kobietę do łóżka swego, to co by pan im poradził?
Urok osobisty. <laughs> Nie, żartuję.
Jakby pani mnie, mnie miała zaprosić na randkę, jakby pani zaczęła?
Nie wiem, nigdy nie zapraszałam facetów na randkę.
Ja będę podpowiadał. Uwaga, zaczynamy. Jestem sobie i co? A jak pani zagadaby do mnie?
Nie zagaduję.
To jak na przykład siedzimy na ognisku i może pani powiedzieć, fajną masz kiełbasę.
Mm.
Czy kwiaty, kolacja?
Nie, no oczywiście, to jest podstawa, to przede, przede wszystkim wyrafinowane zachowanie, kolacja, róże, winko.
Nie no co, no po prostu idzie do łóżka i już.
Myślę, że nawet na hamburgera można zaprosić, a później do domu zwyczajnie na film i to się jakoś rozkręci i coś z tego wyjdzie.
To zainspirujmy taką, zainscenizujmy, przepraszam. Tak, tak, taką scenkę. Ja jestem kobietą, bardzo atrakcyjną i pan chce mnie zaciągnąć do łóżka. Stoję sobie, no proszę, zaciągaj mnie do łóżka.
O.
Ma pan minuty.
Mam minutę? Dobra, robimy zakład. Jeśli Załóżmy, zakręcę się na głowie, to idzie ze mną do łóżka, a jak nie, no to nie.
I wchodzę to, pan się kręci. No, to pójdę do łóżka z panem. Jak pani na przykład, czy pani zdarzyło się i jakich pani metod używa, żeby spławić faceta, którym nie jest pani zainteresowana?
Spadaj, leszczu.
A, tak bezpośrednio?
Myślę, że tak.
Po prostu się odwróciła.
Ale to może jak się odwróciła, no to to jest sygnał bierz mnie od tyłu. A pani na przykład?
E, nie, nie spławiam, chyba że jest jakiś kurwa natręt, <laughs> to wtedy to...
Tak jak ja. Zacznę pytać o masturbację i inne rzeczy.
Jesteś miły natręt, więc jeszcze można...
A, a, to dobrze.
<laughs>
Jak ktoś pani do pani mówi, czy pani, kiedy pani ostatnio spuściła skrzydła, jak to można zinterpretować?
No do mnie nikt tak nie mówi, <laughs> szczerze mówiąc.
A lekarz? Lekarz na przykład, który przeprowadza wywiad środowiskowy?
No też mi się nie zdarzyło. <laughs>
Czemu mnie tak ciągle o to pyta? Mm, internauci bardzo na, chcą wiedzieć jak najwięcej o języku polskim. Dlatego kazali nam zapytać, jakie, jakie zna pani synonimy masturbacji?
Kurde, coś z tym było, ale zapomniałem.
Struganie Pinokia było. <laughs> Kurwa.
Zakręcić się tym właśnie śmigłem.
Może być, może być w dowolnym języku światowym. Ja jestem poliglotą, poliglotą i wszystko kminie.
Chyba nie ma, słyszałam klepać Niemca po kasku, co mnie rozśmieszyło.
A, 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 a propos sprzętu, jak pan, że tak powiem, nazywa swojego pindolka? Są jakieś, jakieś miłe określenia?
Bobby.
Bobby. A, a pan?
Myślę, że pała będzie dobrze, no.
Jak pani się zwraca do tych swoich miejsc? Spotkaliśmy się jakiś Bobby, Fredek, Mruwa, także lubimy pytać o takie rzeczy.
Ja nie mam.
My z nimi rozmawiamy, nie? Więc nie zwracamy się do nich.
Jak mówi pani do faceta, że boli mnie dzisiaj właśnie tamto miejsce i nie będzie dzisiaj, no, udanego wieczoru. Pani nigdy nie odmawia facetom, znaczy swojemu.
No staram się nie odmawiać.
Co to jest poranny namiot i czy pani się spotkała z czymś takim?
Poranny namiot?
Tak.
Nie.
A to nie, nie miała pani nigdy tak, że śpi pani z facetem, on się budzi i tu nagle o, o niespodzianka. I co wtedy taki mężczyzna ma zrobić? Ani się wysikać, ani nie wiem co, do kościoła też nie pójdzie. No i pan, panu się powiedzmy bardzo chce siku, no i to usiąść też nie da rady.
Problem jest. No nie.
Męska zasada ten, zakazuje tego.
Siadania.
Tak, jak się sika, że, znaczy jak się siada, żeby odlać, to trzeba się wysrać. Nie można sikać tylko. No męska zasada, no.
Jak się rozbraja, rozbiera taki namiot?
Nie, chyba oczywiste. <laughs>
A? Skrót, skrót z angielskiego teraz. P M S, P M S, P M S. Pan się spotkał z takim skrótem i co to może znaczyć? A jakby pan miał to rozwinąć w sposób dowolny? Polskie Stronnictwo Ludowe?
Nie.
Nie? Litery nie pasują.
Nie. E,
Nie wiem. Z angielskiego? Music, nie wiem, sound.
prosta,
No.
mocna, seksowna.
No. O! Podoba mi się. Ja na przykład spotkałem się, że to się odnosi do napięcia przed okresem. Kobieta w tym czasie robi się bardzo nerwowa, tak? I co na przykład taka kobieta panu zrobiła kiedyś?
Chyba żyganie na moich oczach.
Albo co mi nie zrobiła i nie mogę odpowiadać w tym względzie.
Nie może pan powiedzieć.
Nie.
A jak udobruchać taką kobietę?
No nie wiem, no, wysłać ją po jej sprawy, no po prostu do sklepu iść z nią, niech sobie kupi, nie wiem, tam to ona, czy tam podpaskę.
A to już jest indywidualna kwestia.
Tak, ale jakiś obiadek? Albo posprzątać, umyć gary?
A to już zależne, jakie ma pan fantazje, to te fantazje spełnić na kobiecie.
Co na przykład sądzi pan o kobietach kierowcach? Są gorsze, lepsze?
Są fatalni mężczyźni i są fatalne kobiety.
No.
O, na przykład koleżanka to jest rower, ale bardzo dobrze, że sobie radzi.
Tak. Wiem, bo to jest moja kobieta, ja ją uczę jeździć na rowerze.
No.
A spotkał się pan z jakąś dziwną sytuacją za kółkiem? Na przykład, że panu kobieta wjechała pod koła i co się stało?
No, ogólnie to ja się staram być ostrożnym, bo jestem bardzo ostrożnym i nawet jakby to się stało, to ja jestem bardzo kulturalnym człowiekiem. I oczywiście bym nic nie powiedział, bo to każdemu może się zdarzyć.
Ale jak ja bym panu wpadł pod koła albo bym wpadł na machę, to pan...
Nie, pan jest mężczyzną, to bym pana nazgwizdał, aż by się kurzyło.
To dlaczego kobiety mają przywilej kulturalny, a mnie pan by wygwizdał?
E, bo wtedy jakbym kobietę wygwizdał, to bym był damskim bokserem.
A, na kobiety nie wypada krzyczeć, jak się ktoś zdenerwuje za kółkiem. To prawda? Pan krzyczy na kobietę, jak się pan zdenerwuje? Wyzywa? Którzy na przykład krzyczą flądro albo tyruro.
Nie, nie denerwuję ją, wystarczy, że pokaże jakiś gest, a ona w tym momencie robi jeszcze dziesięć różnych innych rzeczy, które i tak popsują całą tą podróż i wszystko.
To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, jedzcie stejki, dbajcie o babcię i siemanara! Czy z okazji, że jest pan na antenie, chciałby pan kogoś pozdrowić?
Tak. Chciałbym pozdrowić siebie, e, tak, kolegę, oraz chciałem pozdrowić wszystkich obecnych tutaj.
I mnie.
Wszystkie zajebiste koleżanki z Taranko. No i to tyle.
Dobra, a pani?
No ja bym chciała pozdrowić wszystkich wspaniałych facetów i fajne kobiety.
E, chciałbym pozdrowić e, moją dziewczynę, Martynę.